Śpiewaliśmy dzisiaj sporo o krwi. Bo prawda jest taka, że w Jerozolimie w tamtym roku, kiedy Pan nasz umierał za nasze grzechy, bardzo dużo krwi zostało przelanej. Setki, tysiące zwierząt zostało zabitych na okoliczność święta Paschy, żeby Żydzi mogli spożyć baranka paschalnego. Przelano wiele krwi w ofierze za grzechy ludzi, którzy przyszli do świątyni, aby te ofiary złożyć. Ale wtedy w Jerozolimie po raz pierwszy i jedyny pojawiła się tam krew baranka Bożego, Jezusa Chrystusa. To była ofiara, która zamknęła wszystkie ofiary Starego Przymierza, której spełniły się wszystkie ofiary i od tego momentu już nie trzeba składać innych ofiar, bo krew Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, oczyszcza nas od wszelkiego grzechu. Dzięki niech będą naszemu Panu. Krew to jest niezwykła, szczególna substancja, jeśli tak można się wyrazić. Jakoś wszyscy reagujemy wyjątkowo na krew. 3,5% ludzkości na całym świecie na widok krwi doznaje tak zwanego wazowagalnego omdlenia. Tracą przytomność, jak zobaczą krew. Według Polskiego Kodeksu Honorowego z 1919 roku granice pojedynku na szable wyznaczano do tak zwanej pierwszej krwi. Czasem do drugiej, jak mocno byli zacietrzewieni. Ale gdy krew się pojawiła, to już dawali spokój. Zresztą dzisiaj też dosyć często tak bywa, że się chłopcy biją gdzieś tam na boisku, aż zobaczą krew. I wtedy przerażenie. Na boiskach piłkarskich wciąż jest tak, że nawet kropla krwi na koszulce piłkarza w czasie meczu sprawia, że musi on zmienić koszulkę. Nie wolno mu dalej grać. Dlaczego? Bo krew wywołuje jakąś reakcję. Biblia, jak dobrze wiemy, wiele uczy o znaczeniu krwi i na przykład absolutnie zabrania jej spożywania, przez co rozumiemy, że krew to absolutnie coś wyjątkowego. Biblia naucza, że bez krwi nie ma przebaczenia grzechów, że nie może być mowy o odpuszczeniu, o usprawiedliwieniu, jeśli nie została przelana krew.
Właśnie dlatego w czasach Starego Przymierza przelewano niezliczoną ilość krwi każdego roku w myśl właśnie tej nauki Słowa Bożego, że musi być przelana krew, aby nastąpiło odpuszczenie grzechów. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj w sposób szczególny pomyśleli o Jezusie Chrystusie jako baranku Bożym, którego krew została przelana za nasze grzechy. Jest to ofiara, która bezpośrednio nawiązuje do pierwszej ofiary, jaka została złożona, by uratować Izraelitów od śmierci w Egipcie, w czasie ostatniej plagi egipskiej, która zadecydowała o uwolnieniu, o wyzwoleniu Izraelitów z niewoli, która zabezpieczyła Izraelitów od śmierci, gdy anioł śmierci przechodził tej nocy przez Egipt. Jak czytamy w Biblii, Izraelici mieli wziąć baranka jednorocznego, jego krwią pomazać odrzwia swoich domów, a mięso z tego baranka spożyć tej nocy w całości, tak żeby wszystko było zjedzone, a kość tego baranka, żadna kość nie mogła być złamana. Wiemy, że wtedy w Egipcie Izraelici musieli się wykazać czynną wiarą, ponieważ otrzymali instrukcję, że aby ocaleć tej nocy od śmierci, mają wziąć krew tego baranka i pokropić drzwi swoich domów. To wymagało od nich wiary. No bo kto normalnie bierze krew i pryska na swoje drzwi? Tego się normalnie nie robi. Ale Bóg powiedział przez Mojżesza, że mają tak zrobić, jeśli chcą przeżyć, jeśli chcą ocalić swoje rodziny, swoje życie, jeśli nie chcą, żeby była śmierć w ich domach. I ta informacja poszła pomiędzy ludzi. I jak myślicie, wszyscy Izraelici zastosowali się do tego słowa? Znając Izraelitów z innych różnych opisów i wydarzeń, należy wnioskować, że nie wszyscy się zastosowali. A jak myślicie, czy mogło się tak zdarzyć, że jacyś Egipcjanie pokropili drzwi swoich domów? Mogło się zdarzyć. I co? Jeżeli jakiś dom egipski miał krew na drzwiach, to ocaleli?
Ocaleli na pewno. Bo gdy anioł przechodził, patrzył, czy jest krew, krew baranka paschalnego na drzwiach domów. I mogło być tak, że jakiś dom zamieszkiwali ludzie bardzo źli z natury. Ludzie, którzy mieli w swoim życiorysie dużo złych czynów. Mogli być nielubiani, nieszanowani w swoim otoczeniu. Ale ponieważ na ich drzwiach była krew baranka, przeżyli tej nocy, zostali uratowani, mogli wyjść na wolność, bo to była noc wolności. Wtedy wszyscy, kto tylko chciał, mógł wyjść na wolność. Wtedy faraon nie kontrolował już sytuacji. Wszyscy mogli wyjść. Ale mogło być też tak, że był jakiś bardzo dobry dom, pełen szlachetnych ludzi, ludzi, którzy się cechowali samymi zaletami, cnotami w życiu. Może byli bardzo szanowani w swoim otoczeniu, ale jeśli nie było na ich drzwiach znaku krwi, nie przeżyli. To nam mówi coś wielkiego do dzisiaj, że to krew baranka Bożego Jezusa Chrystusa decyduje o tym, czy będziemy żyli wiecznie, czy nie. I chciałbym, byśmy troszkę wniknęli w tę całą historię, żeby lepiej pojąć dzisiaj, dlaczego Wieczerza Pańska jest taka ważna w dzisiejszym Kościele i będzie ważna aż do przyjścia Pana Jezusa Chrystusa. Wiemy, że Pan Jezus ustanowił Wieczerzę Pańską podczas Wieczerzy Paschalnej, o której już trochę powiedzieliśmy. W czasie Wieczerzy Paschalnej w Izraelu od wieków tak się dzieje, że wypija się podczas tej wieczerzy 4 kielichy wina. Zaczyna się od tego, że prowadzący na początku ogłasza błogosławieństwo, tak zwany kidusz, i z tym błogosławieństwem uczestnicy wieczerzy wypijają pierwszy kielich. Każdy kielich ma swoje znaczenie w Izraelu. Ja nie będę w to dzisiaj wchodził, bo nas tak naprawdę interesuje trzeci kielich. I nie chodzi o to, żebyśmy tu dzisiaj poznali całą historię tej symboliki żydowskiej. Ojciec albo inny prowadzący mężczyzna wypijał wino z tego pierwszego kielicha, dawał pozostałym do wypicia, potem brano gorzkie zioła moczone w sosie owocowym i wyjaśniano, dlaczego w ogóle to się dzieje, dlaczego jest ta wieczerza paschalna. Śpiewano niektóre psalmy, psalmy od 113 do 118. To są te psalmy, które Żydzi śpiewali podczas Paschy.
Za każdym razem, gdy czytamy te psalmy, to możemy sobie przypomnieć tę prawdę od 113 do 118. Jezus z uczniami też któryś z tych psalmów zaśpiewał, nie wiemy dokładnie który. I wtedy zaczynano zasadniczą wieczerzę od łamania chleba i wypicia drugiego kielicha. Wtedy spożywali baranka wielkanocnego i chleb bez kwasu. Kiedy kończyli wieczerzę, prowadzący brał trzeci kielich i wypijali go po modlitwie, śpiewając kolejny z psalmów. Po odśpiewaniu psalmu wypijali czwarty kielich, podkreślając w ten sposób swoją pamięć o nadchodzącym królestwie, chwalebnym królestwie Izraela, za którym tęsknili. I w czasie ostatniej wieczerzy paschalnej Pan Jezus nadał nowe znaczenie dwóm elementom: przaśnikom i trzeciemu kielichowi. Bo przy chlebie powiedział: to jest ciało moje za was wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. A podając trzeci kielich powiedział: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć pić będziecie, na pamiątkę moją. I my dobrze znamy tę symbolikę, że chleb reprezentuje ciało Jezusa Chrystusa jako baranka Bożego, a kielich reprezentuje krew Jezusa Chrystusa, która gładzi grzech świata. Jeśli chodzi o symbolikę żydowską, to wino raz symbolizuje krew, a raz symbolizuje radość. I chciałem właśnie, byśmy pomyśleli dzisiaj trochę więcej o krwi Jezusa Chrystusa, bowiem śmierć Syna Bożego za każdym razem w Kościele, w społeczności chrześcijańskiej wspominamy poprzez udział w Wieczerzy Pańskiej. To jest Chrystusowy sposób, nadany nam sposób, abyśmy wspominali ten wielki akt poświęcenia naszego Pana. W zrozumieniu głębi wymowy tego, co się dzieje podczas Wieczerzy Pańskiej, może być nam bardzo pomocny obraz tradycyjnych zaślubin żydowskich, bowiem podczas tej ceremonii ustalonej od wieków wśród Żydów również pojawia się kielich. Kielich z winem. Gdy młody Izraelita się zakocha, wówczas rodzice organizują uroczyste zawarcie kontraktu ślubnego.
To ojciec pana młodego przejmuje inicjatywę i to on organizuje, nie tak jak w Polsce, że często młodzi bez wiedzy rodziców się pobiorą. W Izraelu takie rzeczy nie mają miejsca. I gdy jest ta uroczystość podpisania kontraktu ślubnego, to pojawia się właśnie kielich z winem. Aktem faktycznie, który cementuje miłość i związuje oblubienicę z oblubieńcem na zawsze, jest chwila, gdy on podaje jej kielich z winem i mówi: wino, które jest w tym kielichu, reprezentuje moją krew. Jeżeli ją wypijesz, będziesz moją. Będziesz mi na zawsze poślubiona. Chwytacie ten obraz? Więc gdy Jezus podczas ostatniej wieczerzy wziął kielich i swoim uczniom, apostołom podawał, i gdy powiedział: ten kielich to jest moja krew, to oni nie mogli tego zrozumieć inaczej, jak tylko w ten sposób, że On przez ten akt podania kielicha, który nazywa swoją krwią, związuje się z nimi. Chce, żeby oni go poślubili duchowo na zawsze, żeby stali się jego własnością. Jeśli wezmą i wypiją z tego kielicha, to powiedzą Panu: tak, jesteśmy Twoi, będziemy Twoi na zawsze. Będziemy należeć do Ciebie, będziemy Twoją własnością. Apostołowie znali ten obyczaj żydowski i nie mogli inaczej tego zrozumieć. Zresztą wskazują na to słowa Pisma Świętego, na przykład z drugiego listu do Koryntian z 11 rozdziału, werset 2, gdzie apostoł Paweł napisał w natchnieniu ducha: zabiegam bowiem o was z gorliwością Bożą, albowiem zaręczyłem was z jednym mężem, aby stawić przed Chrystusem dziewicę czystą. Zaręczyłem was. To właśnie nawiązanie do tego aktu podpisania kontraktu ślubnego, gdy oblubieniec podawał oblubienicy kielich z winem i mówił to, co już żeśmy powiedzieli.
I uwaga, każdy, kto dzisiaj w akcie Wieczerzy Pańskiej pije z kielicha pańskiego, daje świadectwo, że przyjął zaręczyny Pana. Wypijając ten kielich, mówimy: tak, jestem Twój. Bo ten kielich to krew nowego przymierza, to krew Syna Bożego Jezusa Chrystusa. On oddał nam siebie, a my pijąc tego kielicha mówimy, a my należymy do Ciebie na zawsze. I dlatego bardzo ważne jest, byśmy nigdy nie złamali słowa i nie zdradzili, nie okazali niewierności naszemu Panu. Bo po wypiciu wina z kielicha podanego przez oblubieńca narzeczona była mu już poślubiona. Od tego momentu należała tylko do niego. Zgodnie ze Słowem Bożym złamanie tych ślubów było w Izraelu karane śmiercią. Nawet jeśli oblubieniec nie zamieszkał jeszcze z oblubienicą, bo jak wiadomo jeszcze nie mieszkał, to już byli dla siebie przeznaczeni, już do siebie należeli. To dlatego Józef miał taki dylemat, kiedy się zorientował, że Maria, która ileś miesięcy wcześniej przyjęła z jego rąk ten kielich i wypiła, i w ten sposób powiedziała, że należy do Józefa, że będzie należeć do niego. Gdy Józef się zorientował, że ona jest w ciąży, miał problem, co teraz zrobić, ponieważ normalnie ona powinna być ukamienowana. I jeśli go zdradziła. My wiemy, że nie, że to, co się poczęło, było z Ducha Świętego, ale Józef jeszcze wtedy tego nie wiedział. Dlatego udział w Wieczerzy Pańskiej jest bardzo zobowiązujący, bracia i siostry. Nie możecie pić kielicha pańskiego i kielicha demonów. Nie możecie być uczestnikami stołu pańskiego i stołu demonów. Albo czy chcemy Pana pobudzać do gniewu? Czyśmy mocniejsi od Niego? Czytamy w 1 Koryntian w 10 rozdziale. Ten, kto bierze z Jego rąk i pije, wiedząc, że ten kielich to krew nowego przymierza, jest poślubiony Chrystusowi. I dlatego trzeba z wielką ostrożnością pić. Trzeba zachować wierność Panu. Nie chodzić na boki, nie flirtować ze światem.
Stąd jest ta przestroga w 11 rozdziale pierwszego listu do Koryntian, którą powtarzamy za każdym razem niemal, gdy mamy wieczerzę pańską. Niechże więc człowiek samego siebie doświadcza i tak niech je z chleba tego i z kielicha tego pije. Albowiem kto je i pije niegodnie, nie rozróżniając ciała pańskiego, sąd własny je i pije. Dlatego jest między wami wielu chorych i słabych, a niemało zasnęło. Bo gdybyśmy sami siebie osądzali, nie podlegalibyśmy sądowi. Gdy zaś jesteśmy sądzeni przez Pana, znaczy to, że nas wychowuje, abyśmy wraz ze światem nie zostali potępieni. To jest naprawdę wspaniałe, naprawdę chwalebne, że Pan Jezus podaje nam kielich i mówi: bierz, pij, a w ten sposób będziesz mój, jesteś mój na zawsze. Ja oddaję się Tobie, ja umieram za Ciebie, umarłem za Ciebie, a Ty, biorąc tego kielicha, dajesz świadectwo, że gotowa jesteś umrzeć za mnie, oddajesz swoje życie dla mnie. Mamy związek, związek na zawsze. To jest chwalebne, wielkie, bo ten związek to związek z Królem Królów i Panem Panów. To jest związek z Bogiem na zawsze, ze Zbawicielem. To nie jest byle jaki związek. To nie jest związek, którego potem żałujemy. To nie jest związek, którego się należy wstydzić. To jest najwznioślejszy, najbardziej chwalebny związek być oblubienicą Jezusa Chrystusa. Ale to jednocześnie wielka odpowiedzialność. Powróćmy do ilustracji kontraktu ślubnego. Po wypiciu wina z kielicha zaręczynowego oblubieniec odchodził, by przygotować dom do wspólnego zamieszkania, a oblubienica pozostawała w oczekiwaniu na dzień, gdy po nią przyjdzie, aby ją zabrać do siebie. Wiemy z różnych opisów, że ten okres trwał rok, czasem dwa. Tak naprawdę nie było wiadomo, ile będzie trwał dokładnie. W Izraelu było tak, że faktycznie nawet oblubieniec nie wiedział, kiedy przyjdzie po swoją oblubienicę.
Ponieważ przygotowywał dom pod okiem swojego ojca, który wiedział, co jak powinno być zrobione, bo był doświadczonym mężczyzną, wiedział, czego potrzebuje oblubienica, jak ten dom trzeba urządzić. I syn przygotowywał dom pod okiem ojca. Gdy ojciec w jakimś momencie stwierdził, że wszystko jest zrobione już jak trzeba, mówił synu, idź, przyprowadź ją. I wtedy syn ruszał po swoją oblubienicę, gdy nadchodziła właściwa pora. Może dlatego Pan powiedział, że o tym dniu to nawet syn nie wie, tylko ojciec. Może dlatego. Może chciał nawiązać właśnie do tego zwyczaju. I gdy przychodził i zabierał oblubienicę do siebie, doprowadzał do tego domu, to tam znowu pojawia się kielich. I z tego kielicha razem oblubieniec z oblubienicą piją wino, które symbolizuje radość. Radość, że już będą razem, że już są na zawsze razem. Bardzo ciekawy obraz, bo pewno zwróciliśmy uwagę, że gdy Pan wziął kielich, podziękował, dał im i pili z niego wszyscy, rzekł im: to jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa. Zaprawdę powiadam wam, nie będę już odtąd pił z owocu winorośli aż do owego dnia, gdy go będę pił na nowo w Królestwie Bożym. Ciekawe. Właśnie nie mieli już tego kielicha następnego, ponieważ on zapowiedział, że ten kielich, który według zwyczaju zaślubin izraelskich, ten następny kielich z oblubienicą to będzie już tam, w domu, gdy on przygotuje dom. Upłynie czas, nie wiadomo jaki, ale tam znowu będą pić z tego kielicha i to mówi o wspaniałej przyszłości, jaka czeka wierzących, Kościół Jezusa Chrystusa. Niechaj się nie trwoży serce wasze, mówił Jezus do swoich uczniów. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, to bym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce, a gdy pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście, gdzie ja jestem, i wy byli. I to będzie czas radości.
To będzie czas niekończącego się już szczęścia dla wszystkich, których On zabierze do siebie. Jezus to zapowiadał wyraźnie swoim uczniom. W Ewangelii Jana w 16 rozdziale czytamy: i wy teraz się smucicie, lecz znowu ujrzę was. I będzie się radowało serce wasze i nikt nie odbierze wam radości waszej. Piękny obraz, czyż nie? Dlaczego Wieczerza Pańska jest taka ważna? Bo mówi, że jesteśmy w związku z samym Bogiem, Panem Jezusem Chrystusem, że zawarliśmy przymierze nie z człowiekiem, nie z jakąś organizacją, nie z jakimś kościołem, ale z samym Synem Bożym, Jezusem Chrystusem. On ofiarował siebie za nas, przelał swoją krew. My przyjęliśmy z Jego rąk dar ocalenia od śmierci, dar życia wiecznego. Przyjęliśmy i tak zostaliśmy z Nim zaręczeni, należymy do Niego. Za każdym razem, jedząc z tego chleba i pijąc z tego kielicha, to poświadczamy, to mówimy. To mówimy przed Nim, mówimy też wobec siebie nawzajem. To jest poważna sprawa. To jest najpoważniejsza sprawa pod słońcem. Nie ma poważniejszej sprawy dla nas. Żadne nasze słowa, zobowiązania, związki, sojusze, cokolwiek by to było, nie ma tej rangi, co Wieczerza Pańska. I dzisiaj Pan znowu zebrał nas tutaj i zaprasza nas do stołu, abyśmy łamali chleb i pili z kielicha na Jego pamiątkę, ku Jego czci. Mamy teraz czas, byśmy powstali, wysłuchali pieśni i w czasie, gdy będziemy słuchać tej pieśni, będziemy mieli czas, żeby przed Panem stanąć i pozwolić, żeby On przejrzał nasze serce, zbadał nas, żebyśmy czasem nie wypili, nie zjedli w sposób niegodny. Jeśli coś cię obciąża, jeśli coś jest nie tak, jeśli w ostatnim czasie zasmuciłeś Pana, posłałeś Mu sygnał, że jakbyś nie należał do Niego całkiem, to wyznaj Mu to. Możesz to zrobić po cichu, On usłyszy, ale zrób to szczerze. Wyobraź sobie, że jesteś taką oblubienicą, a On bierze kielich i mówi: ten kielich reprezentuje moją krew. Jeżeli ją wypijesz, będziesz w ten sposób moim.
Dasz świadectwo, że chcesz należeć do mnie na zawsze. Wyobraźmy sobie taką sytuację. I dlatego uporządkujmy własne serce, żeby nie pić niegodnie, nie jeść niegodnie.